Witam, tu mister MrSpartaable, a to jest jak dotąd pierwszy odcinek Worms cztery. Dobra, bez większego gadania zaczynajmy. Tutaj mamy wszystkie początkujące, to oczywiście mam parę dodanych e, jakby drużyny, ale można stworzyć nową, to zróbmy to. No proszę, mam imienia, ale to nie będę bawił się z imieniami, sprawdźmy głowę. Możemy tutaj, mamy tutaj mnóstwo do wybrania. Może nie mnóstwo, ale trochę jest sobie. Ja tutaj sobie coś wybiorę. Może... Mm, może sobie wybiorę o taki fajny hełm. Dobra. Oczy, okulary. Mamy też najróżniejsze. Takie. Mm, ja sobie o takie mi się podobają. Takie. Twarz to można wąsy zrobić, ale ja nie będę robił. Takie różne ręce. A tutaj ręka, ręce to rękawiczki. Wygląd nie ma najmniejszego wpływu na postać. Dobrze. Tutaj naszą jakby główną broń, którą się główną broń po prostu jaka tworzymy. Można wybrać albo stworzyć nową. No. Proszę, tutaj mamy ustawienia. Wybieramy sobie. Ja taki sobie może coś takiego. E, tutaj zrobimy takie coś. Takie coś. Może tutaj trochę kolor zmienię. Albo może taki, kurde, nie wiem. Jakiś taki. Tutaj ustawiamy. U mnie niech taki, może coś takiego, dobra. Y, tutaj ta, wygląd ustawiony, tutaj obrażenia, tutaj samo celując, czy ma samo celować, czy nie. A, i wszystko ma jeszcze wpływ na... To nie można wszystkiego sobie do maksa ustawić, bo jeśli to będzie za mocne, po prostu nie można wtedy takiej broni stworzyć. Wiatr ma wpływ, tak, i to sobie tutaj poustawiajmy. Już widzimy, że za dużo, więc musimy to tak zmniejszyć. Tak, o, dobra. I mamy broń stworzoną na końcu. No, wybieramy nazwę, to może Centra. Nie wiem, tylko wymyśliłem pierwsze, ale przesła, co mi przyszło do głowy, dobra. Y, tu flagę, czy coś takiego w tym stylu wybieramy, czy swój jakby ten. Tu nie można akurat własnej stworzyć, więc weźmy pol policja. No nie, nie chcę policja polska. No Polska. I tutaj mamy ten. Nasz posążek po dodnięciu naszego będzie tak się pojawiał. Po dodnięciu naszego robaczka będzie takie coś się pojawiało. No to coś takiego wybierz. Drużynę mamy też, nazwijmy yy, Wojsko Worms dwa.
Worms cztery. Dobra. Mm, teraz wybierzmy. Yy, chwila, zrobię tylko cięcie. Dobra, już jestem. Mm, robimy, już robimy dalej historię. Dobra, historia. Sprawdźmy, wybieramy naszą drużynę. I zaczyna się historia. Ja filmik ominę. Dobra, ominąłem filmik, bo i tak tam nic ciekawego nie ma. Dobrze. Mm, tu mamy pierwszego questa. Jakby co, omówię, co, co jak się robi. Tu mamy wczytywanie. Mm. No. Hmm. Tak. Od razu mówię, że może obejrzcie też filmiki mojego kolegi William Dumbarlest. Na pewno znajdziecie. Ma też różne let's playe z różnych z gier. Tu proszę, mamy filmik, jak obejrzycie sobie, kto jest w kuchni. Ja. Ja. Sprawdź światło. Powiedz mi, gdy się tam zapali. Dobrze. Dobra, zaczyn- Dobra, zaczynamy. Auć. I jak? Nic, nic. Nie widzę. Poczekaj, mam zapałkę. Już wiem, w czym problem. O co chodzi? Hej, kto zamówił lądo dynamitu? O, jakie to ładne, zapal... coś tam. Lądo dynamitu? O nie! Jest tu też trochę dynamitu. O, no, no. To było śmieszne. Dobra. No to zaczynamy. Eee, misja chodzi o to, że trzeba zniszczyć do dynamitu, już tego nie będę tłumaczył. Trzeba zniszczyć wszystkie te, to... Trzeba wysadzić wszystkie te T N T. No, zaczynamy. Yy, prawym przyciskiem myszy otwiera się ekwipunek, w którym mamy obecne bronie. Wybiera, wybieramy ciasno lewym przyciskiem myszy, celujemy Q, a wystrzelujemy też lewym przyciskiem myszy.
Więc to takie, takie podstawowe rzeczy. Tu ja tylko wybiorę sobie inną broń. I proszę, strzelamy do tego i nam wybucha. Ta misja jest pierwszą misją bardzo prostą. Wystarczy powysadzać te, mm, te właśnie T N T, więc to nie mam ba-, bardzo trudne. Można to bardzo prosto zrobić bez żadnego stracenia ani jednego robaczka. Mm, tak. Ja zwykle będę odcinki robił, w którym będzie jedna misja tylko. Chyba że misja będzie dosyć długa, to wtedy zrobię taki, że, y, na połowę tą misję przedzielę. Kolejny robaczek. Może tak dla odmiany innej broni użyjemy. Bazuki. Ups, nie trafiłem. Tak się zdarza, ciężko celować. Trzeba przyznać. E, ja tu zrobię krótkie cięcie. Dobra, jestem. Idziemy. Mm-hmm. Teraz, teraz po, po, spróbuję wycelować hmm, tym shotgunem. Mam jeszcze jeden strzał, więc od razu go wykorzystam, żeby zniszczyć tamten. Żegnaj. A, centralnie robak na krawędzi stoi. No, to taka pierwsza krótka misja. Hmm. Worms jest dosyć ciekawą grą. Hmm, polecam ją kupić. Już pewnie nie jest droga, ona ma trochę tych swoich yy, latek, więc ona na pewno za, za dużo pieniędzy jej się nie kupi. Na pewno. Ona droga nie jest. I nasza pierwsza misja pokazuje się na drugą. Patrzę, już trochę czasu minęło. To do zobaczenia i w następnym odcinku. Może dzisiaj jeszcze drugi zrobię. Cześć.